Siema, nagrywam ten vlog chyba już z trzeci raz. Ym, więc powiem, co miałem powiedzieć ważnego i to tyle. Yy, to jest mój rower, pierwsza rzecz, i to jest moja deskorolka, bo zawsze ktoś się pyta, nawet jak jest przez pół sekundy w kadrze, czy jeżdżę, to od razu mówię, że nie jeżdżę, po prostu kupiłem, żeby leżało w pokoju. Druga rzecz, yy, miał być diss na Naky i nie ma go i nie wiem, kiedy będzie i czy w ogóle będzie, bo idzie mi to do dupy. I inna kwestia jest taka, że teraz nawet nie mam za bardzo jak, bo pomyślałem, że a wstanę może jutro ze świeżą głową, może lepiej mi to wyjdzie, może coś wymyślę nowego. Ale jutro mnie nie ma w domu do, nie wiem, do poniedziałku, więc w ogóle nawet nie ma opcji. I podobnie z tym samym, no to wczoraj w nocy siedziałem dość długo i kombinowałem nad filmem na główny kanał, tym z Tigerem i w ogóle coś tam. I wow, kto pomyślał, to też mi nie szło. Mm. No i czas mi się trochę kończy, a chciałem coś wrzucić w tym tygodniu. No bo jak wyjadę, no to no nie nagram tego po prostu. I, i no nie wiem, no pewnie ten film, który miałem zrobić fajnie, to zrobię tak przeciętnie. No i zły jestem, że mi rzeczy nie wychodzą, mimo że się staram. Także sorry widzowie, yy, próby są podejmowane, ale po prostu nie idzie. Nie wiem, co mam powiedzieć. Chujowo.